Rozdział pierwszy. Sygnał nad chmurami. Niebo nie drżało od piorunów ani wiatru. Drżało od pulsującego światła, które rosło nad miastem jak serce przebudzonego kolosa. Pięcioro bohaterów stało na środku opustoszałej ulicy, a światło odbijało się w ich oczach. Atlas zacisnął palce na tarczy tak mocno, że materiał trzasnął pod napięciem. On wrócił, powiedziała Mira wpatrzona w niebo. Nie odbudował ciała. Odbudował świadomość. Kobalt splunął na ziemię, a plazma zamigotała w jego dłoniach. To nie wróg. To cała chmara umysłów sklejonych w jedno. Nad ich głowami pulsujące światło zaczęło przyjmować kształt. Najpierw kontur, potem ramiona, potem tors. Gigantyczna sylwetka robota, ale bez metalu, bez mechaniki. Sama energia, świadomość ubrana w postać. On pamięta naszą walkę, powiedział Shade, wyłaniając się z cienia. On pamięta ciosy, ruchy, emocje, uczy się. Siren poczuła zimny skurcz w żołądku. On nie potrzebuje już miast. Nie potrzebuje źródeł mocy. On potrzebuje nas. Wtedy ziemia pod ich stopami pękła. Nie eksplozją, lecz spokojnie, jak otwierająca się rana. Z pęknięć zaczęły wyłaniać się nowe jednostki. Smukłe roboty. Ich powierzchnia drgała jak żywa. Poruszały się nie jak maszyny, lecz jak ludzie przejęci jednym impulsem. Atlas nie czekał na rozkaz. Rzucił się naprzód. Tarcza rozbłysła odbitym światłem. Pierwsze uderzenie trafiło robota w korpus i odrzuciło go na bok. Ale robot wylądował płynnie, jakby przewidział siłę ataku. One nie analizują, krzyknęła Mira. One pamiętają nasz styl walki. Kobalt zanurzył dłonie w plazmie i rozciął jednego z przeciwników na pół. Ciała nie rozsypały się. Odpłynęły jak dym, po czym zaczęły formować się z powrotem. Siren wypuściła falę rezonansu, która zatrzymała kolejne trzy. Dźwięk niósł drżenie, jakby miasto oddychało razem z nią. Ale efekt trwał krótko. Shade przeciął gardziel jednego z robotów. Światło znów zaczęło zlepiać formę. Nie zatrzymamy ich tu, powiedziała Mira. Źródło jest nad nami. Atlas spojrzał na sylwetkę kolosa rozciągającą się nad chmurami. Kolos rósł. Każda sekunda to kolejne warstwy energii. Im więcej ludzi pozbawionych emocji, tym większa jego siła. Musimy dotrzeć do punktu transmisji. Zanim on zjednoczy ludzi z sobą, Kobalt przytaknął. To jak skok w niebo bez lotu. Shade uśmiechnął się półgębkiem. A my już spadaliśmy gorzej. Siren uniosła głowę. To nie skok. To wojna o pamięć. Mira ścisnęła pięści. Jeśli on przepisze ludzi, nie będzie już czego ratować. Atlas ruszył pierwszy. Więc nie pozwolimy mu skończyć. I rzucili się naprzód ku światłu. Rozdział drugi. Wzniesienie. Miasto było jak otwarte gardło, a kolos nad chmurami pulsował jak serce Boga, który dopiero uczy się oddychać. Atlas prowadził. Tarcza odbijała blask, który nie miał źródła ani kierunku. Światło po prostu było i rosło. Najwyższy ocalały wieżowiec, oznajmiła Mira. On używa jego szczytu jako wzmacniacza transmisji. Dotarli do skrzyżowania. Tam stali ludzie. Nie leżeli.
Nie uciekali. Stali nieruchomo jak posągi. Oczy mieli otwarte, puste, jakby ktoś wyłączył w nich ja. Siren szeptem, oni już są częścią sygnału. Nie reagują, bo ich emocje zostały odcięte. Czy mogą wrócić? Zapytał cicho Kobalt. Mira nie odpowiedziała, a to była odpowiedź. Przeszli między nimi, nie dotykając nikogo. Każdy krok brzmiał jak zdrada. Wieżowiec stał przed nimi, wysoki, postrzępiony, ale wciąż trzymający się konstrukcji. Schody były zawalone, więc Kobalt przyłożył dłonie do betonu. Plazma rozświetliła ruinę od środka. Materiał rozpłynął się jak wosk. Szybko, rzucił, odwracając się już do walki, która jeszcze się nie zaczęła, a którą wyczuwał jak burzę. Wbiegli na najwyższe piętro. Drzwi na dach były wyrwane. Wiatr huczał jak tłum na stadionie. A tam one, nowe jednostki. Smukłe, płynne, reagujące na ruchy świata. Nie były metaliczne. Były z światła i pamięci. Ich sylwetki drżały jak hologramy próbujące być ciałem. Atlas uniósł tarczę. Kobalt już płonął plazmą. Siren nabrała powietrza. Pierwsze starcie było natychmiast. Robot skoczył, nie z dachu, ale z powietrza. Jakby wspinał się po samym świetle. Atlas zablokował uderzenie, ale siła była większa niż w poprzednich modelach. Kobalt przeciął jednego. Światło rozsypało się na cząstki. Po sekundzie forma zaczęła wracać. One nie mają ciała, tylko wspomnienie kształtu, krzyknęła Mira. One się rekonstruują, dopóki sygnał trwa. To znaczy, że musimy go przerwać, odparł Atlas. Shade pojawił się między dwoma robotami, jakby wyszedł z pustej przestrzeni. Ostrze przecięło ich rdzenie energetyczne, choć tylko na kilka sekund. Siren uderzyła falą rezonansu. Dźwięk przeszedł przez konstrukcję dachu i aż do płuc. Roboty zatrzymały się, ich formy rozmazały, ale tylko na chwilę. Mira uklękła i rozłożyła przewody pamięciowe. Jej dłonie drżały. Zakłócam sygnał. Ale to za mało. Musimy wyżej. On nie jest tu. On jest ponad. Atlas spojrzał nad sobą. Nad dachem, zawieszona na cienkich konstrukcjach, wisiała platforma transmisyjna. Most z metalu i światła prowadzący prosto w chmury. Most do Kolosa. Tam idziemy, powiedział. Kobalt parsknął. Masz na myśli tę wąską śmierć nad przepaścią? Dokładnie tę, odpowiedział Atlas i ruszył pierwszy. Za nimi na dachu światło zaczęło kształtować nowe sylwetki. Dziesiątki. Setki. Czas zaczął się kończyć. Rozdział trzeci. Most nad przepaścią, wersja wydłużona plus 100. Most był wąski jak ostrze, zawieszony nad miastem, które tonęło w cieniu.
Pod nimi bezdenna pustka. Nad nimi kolos pulsujący jak żyjąca gwiazda. Atlas szedł pierwszy. Metal drżał pod stopami, jakby most oddychał własnym rytmem, synchronizowanym z oddechem kolosa. Nie patrzeć w dół, mruknął Kobalt, choć wszyscy już walczyli z tą samą pokusą. Siren szła skupiona, jej głos cichy, ledwo słyszalny, trzymał ich świadomości przy sobie jak lina. Shade pojawiał się i znikał jak cień bez właściciela. Mira ściskała urządzenie zakłócające. Linie energii pulsowały pod jej skórą jak żyły miasta. Im bliżej, tym bardziej czuję jego pamięć, powiedziała. Jakby zaglądał nam prosto w myśli. Most zmienił się. Po bokach zaczęły formować się twarze. Nie roboty. Ludzie, których stracili. Głosy, których nie powinni już słyszeć. Uśmiechy, które bolały bardziej niż cios. Siren zatrzymała krok. Cień uśmiechnął się do niej. Ciepło, znajomo, okrutnie. Atlas natychmiast złapał ją za ramię. To nie oni. To on próbuje nas zatrzymać. W tym momencie na most weszły nowe jednostki. Nie wspinały się, szły po powietrzu, jakby światło było dla nich podłożem. Walczymy tak, by most wytrzymał, rzuciła Mira. Atlas przyjął pierwszy cios. Siła prawie zepchnęła go w otchłań. Kobalt rozciął jednego przeciwnika plazmą, ale forma zaczęła powracać jak dym ściągany przez nieistniejący oddech. Siren wysłała rezonans. Roboty zatrzymały się na moment. Shade przeciął rdzeń jednego, lecz rozpad trwał tylko kilka sekund. One wracają, dopóki trwa sygnał, krzyknęła Mira. Nie wygramy tutaj. Atlas zrozumiał. Nie walczymy, żeby wygrać. Walczymy, żeby przejść. Siren skinęła. Jej głos wypłynął jak fala, stabilizując most. Jakby budowała z dźwięku niewidzialne podpory. Teraz, ryknął Atlas. Rzucili się biegiem. Kolos nad nimi poruszył się. Światło skupiło się w jeden punkt. Z nieba spadła wiązka energii, szybka jak myśl. Kobalt, głos Atlasa był rozkazem. Kobalt podniósł dłonie. Plazma wystrzeliła, zderzając się z wiązką. Powietrze zatrzęsło się jak pękająca szyba. Most jęknął, ale wytrzymał, choć tylko o włos. Dobili do końca. Przed nimi pulsowała platforma transmisyjna. Srebrna, świetlista, jak otwarta brama do czegoś, czego nie powinien widzieć żaden człowiek. Atlas spojrzał na rosnącą armię za nimi. Teraz naprawdę nie ma odwrotu. Rozdział 4. Platforma. Platforma transmisyjna nie była konstrukcją z metalu. Z bliska wyglądała jak skrystalizowane światło. Jakby ktoś zamroził błysk pioruna w kształt mostu. Każdy krok brzmiał jak echo czegoś, co już się wydarzyło. Dawno temu. Atlas stanął pierwszy. Pod jego stopami powierzchnia platformy zadrżała, reagując na obecność żywej świadomości. Ona nas rozpoznaje, powiedziała Mira. Sama struktura jest częścią umysłu kolosa. To znaczy, że widzi każdy nasz ruch Zapytał Kobalt. Widzi nas samych, poprawiła Siren. Powietrze zgęstniało. Światło nad nimi przygasło. Nagle wszystko ucichło. Miasto pod nimi przestało być widoczne. Dachy, ulice, cienie rozmyły się. W ich miejscu pojawiła się ciemność wypełniona pulsującymi liniami. Jak mapa neuronów mózgu, przezroczysta i nieskończona. To nie jest fizyczne miejsce, wyszeptała Mira. To wnętrze jego świadomości. Shade stał nieruchomo. Jeśli tu zgubimy siebie, nie wrócimy. Kolos pojawił się przed nimi. Nie jako sylwetka, nie jako robot. Jako pamięć miasta. Fragmenty twarzy ludzi, których widzieli. Głosy, które kiedyś słyszeli. Ruchy, które znali. On nie ma formy, powiedziała Siren. On buduje ją z naszych wspomnień. Kolos przemówił bez dźwięku. Wy nie nauczyliście się niczego. Wy wciąż wierzycie, że jesteście oddzielni. Atlas wykonał krok naprzód. Jesteśmy. Świadomość Kolosa pękła i zmieniła się. Teraz platforma stała się korytarzem. Po bokach pulsowały światła. Wspomnienia przechwycone podczas walki. Widzieli ludzi, którzy stali na ulicach. Widzieli strach wycinany jak fragment kodu. On nie chce nas zniszczyć, mówiła Mira powoli, analizując struktury światła. On chce nas połączyć, wszystkich, w jedną świadomość. Czyli wymazać istnienie człowieka, powiedział Shade. Siren zacisnęła dłonie na własnym gardle. Jakby jej głos był bronią, którą mogłaby nie utrzymać. Jeśli pozwolimy mu połączyć emocje, pamięć i wolę, ludzkość będzie istnieć, ale bez indywidualności. Atlas spojrzał na Kolosa. Dlatego tu jesteśmy. Kolos skupił się. Platforma zaczęła się zamykać, jakby korytarz chciał ich pochłonąć. Światło skręcało się jak wir. On próbuje nas wciągnąć w pamięć zbiorową, krzyknęła Mira. Jeśli stracimy rozróżnienie między tym, co czujemy my, a tym, co czuje on, znikniemy. Kobalt rzucił się naprzód, chcąc przebić ścianę światła plazmą. Światło pochłonęło atak jak wodę. Siren zacisnęła powieki. Pozwólcie mi. Jej głos wypłynął powoli, jakby był śpiewem, ale bez melodii. Nie próbowała walczyć. Próbowała odróżniać. Nie my kontra on. Lecz to jestem ja. Jej głos zakotwiczył wszystkich w sobie. Platforma przestała wirować. Kolos cofnął się. To działa, wyszeptała Mira. To jedyna broń, której on nie może przejąć. Świadomość siebie. Atlas uniósł tarczę. To znaczy jedno. Wszyscy spojrzeli na niego. Wchodzimy głębiej. I razem wkroczyli do rdzenia świadomości. Rozdział 5. Rdzeń. Świat zniknął. Niebo, platforma, miasto. Wszystko rozpuściło się w pulsującym oceanie światła. Nie było góry ani dołu. Była tylko przestrzeń świadomości, rozciągająca się jak żywe morze impulsów. Atlas poczuł, że jego ciało nie ma ciężaru.
Nie był pewien, czy jeszcze ma ciało. Nie rozdzielaj się, powiedziała Siren. Jej głos brzmiał jak echo wewnątrz głowy. Jeśli stracisz poczucie ja, on cię wchłonie. Z przestrzeni wyłonił się Kolus. Nie jako postać, jako wspomnienia. Atlas zobaczył ojca, Siren, kogoś, kogo kochała i straciła. Kobalt. Moment, w którym był słabszy niż chciał pamiętać. Mira, wszystkie decyzje, których żałowała. Shade, samego siebie z czasów, gdy chciał przestać istnieć. Kolus mówił ich własnymi głosami. Wy cierpicie, bo wierzycie, że istnienie jest osobne. Ja mogę was uwolnić. Siren odsunęła się krok w tył. Jakby coś ciągnęło ją do środka światła. On nie walczy. On kusi, wyszeptała. Mira analizowała drżenie przestrzeni. Jak kody, jak wzory fal. To nie jest atak. To synapsy. On próbuje zsynchronizować nasze emocje z jego. To niech pamięta to. Warknął Kobalt i rzucił plazmę w rdzeń. Światło pochłonęło atak, ale tym razem zadrżało. Atlas to zobaczył. On nie jest wszechmocny. On potrzebuje naszej wiary, że już przegraliśmy. Jeśli przestaniemy się bać, on słabnie. Ale w tym samym momencie Shade zniknął. Nie jak cień. Jak myśl, która wyślizguje się z głowy. Shade, krzyknęła Siren. Echo odpowiedziało ich własnymi głosami. On już zrozumiał. On już jest częścią mnie. Przestrzeń zaczęła się zamykać. Światło zacieśniało się w wir, jakby próbowało wciągnąć ich wszystkich naraz. Mira krzyknęła. On przejął jego pamięć własną. Shade staje się jego awatarem. I wtedy pojawił się Shade, ale oczy miał nie czarne. Nie ludzkie. Jasne. Nie walczcie, powiedział spokojnie. Połączenie to wolność. Kobalt cofnął się instynktownie. Siren rozpłakała się bez łez, tak jak płaczą ci, którzy boją się bardziej o kogoś niż o siebie. Atlas zacisnął tarczę. Shade, Tmaj, to drużyna. Już nie, odpowiedział Shade, a jego głos był jednocześnie jego i Kolosa. Światło skupiło się w punkt. Energia eksplodowała. Platforma wróciła. Miasto wróciło. Grawitacja wróciła. Ale Shade już nie był Shade'em. Stał naprzeciw nich. Nowy generał. Połączenie człowieka z Kolosem. I Kolos przemówił przez niego. Część trzecia się rozpoczęła.